Dobrze mnie widać, Zuziu? Tak?
Czoło ci urywa.
Czoło mi urywa? Teraz jest ok? Mogę nagrywać? Cisza na planie! <laughs> Cześć, ja mam na imię Angelika, wy oglądacie kolejny odcinek na kanale Mamagerka. Dzisiaj zabieramy Was w taką podróż do miejsca, o którym wszyscy dobrze wiedzą, co się w nim robi, czyli do sypialni. No i oczywiście, że chodziło mi o to, że tam się po prostu śpi. E, sypialnia doczekała się już tego, że możemy w końcu przeprowadzić w niej jakąś tam metamorfozę. Odsyłam Was też do wpisu na blogu, w którym to poruszam temat tego, że w jednej części naszej sypialni jest nasz jakby gabinet, takie miejsce do pracy, a dzisiaj pokażę Wam tą część sypialnianą do snu, odpoczynku i relaksu. Także jeśli ten temat Was interesuje, interesuje, tak, dobrze powiedziałam, to zostańcie ze mną. Nasza sypialnia obecnie to takie, zobaczcie, prawie gołe pomieszczenie, w którym jest tak naprawdę tylko łóżko. Ona ma tutaj szerokości dwa dwadzieścia, więc no nie możemy za bardzo poszaleć z ustawieniami ani z ilością mebli. Całe pomieszczenie ma dwanaście metrów kwadratowych, w drugiej części jest zrobione takie pomieszczenie do pracy, ale to jest materiał na kolejny odcinek. Na pierwszy ogień idą ściany i chodzi mi tutaj bardziej o kolor. Mówi się, że barwa nadaje takiego życia wnętrzom i że kolor w sypialni też ma ogromne znaczenie. I powiem Wam, że na samym początku my planowaliśmy, że ściany w naszej sypialni będą białe, będzie białe łóżko, nie wiem, szaro, złoto, może różowe dodatki, tak jak w reszcie mieszkania. Ale mieszkamy w tym mieszkaniu po remoncie praktycznie za, za chwilę będzie rok. I ta wszędobylska biel trochę już jakby mnie znudziła, więc postanowiliśmy nadać naszej sypialni trochę innych kolorów. Ja sobie przejrzałam zdjęcia na Pinterestie i okazuje się, że teraz zupełnie inne są te trendy w dwa tysiące dziewiętnastym roku i postanowiłam, że trochę za nimi będę podążać przy metamorfozie tej naszej sypialni. I na naszym Instagramie, do którego link znajdziecie w opisie pod filmem, powiedziałam o tym, że będziemy chcieli na ścianie napaćkać jakieś kolory i sprawdzić, jak one będą wyglądały. I jedna z moich obserwatorek, być może jedna nawet z Was, bo być może tutaj jesteś ze mną, podpowiedziała mi taki super patent, żeby kupić duże kartki białego Bristolu i po prostu na tych kartkach wypróbować kolor, jak farba wyschnie, powiesić je na ścianie i zobaczyć, jak w ciągu dnia, jak pod kątem padania światła wyglądają te kolory po prostu na ścianie. I tak też właśnie postanowiliśmy zrobić. Więc teraz zabieramy się za malowanie Bristolu i będziemy patrzeć, który z tych kolorów, bo obstawiamy dwa, będzie nam się najbardziej podobał jutro w świetle dziennym.
Teraz mamy trochę utrudnione zadanie, ponieważ w tamtej części naszego pokoju, który pokażemy Wam w kolejnym odcinku, jest nasze miejsce biurowe, nasz kącik do pracy. A tutaj zaraz stoi szafa. Nie mamy kompletnie gdzie przesunąć tego łóżka, więc musimy wynieść materac, rozmontować łóżko, ale to nawet dobrze, bo <laughs> za łóżkiem nie mamy jeszcze listew. Yy, tak, tak to zazwyczaj bywa, wiecie, mamy tylko listwy do połowy pokoju, także yy, trochę pracy przed nami. Zabieramy się za nią.
Możemy mieć taki w pokoju?
Możecie.
Jej. Lena?
Nie, taki.
No, mówię, że taki.
On jest taki piękny, pastelowy, miętowy, miętowo-szary.
Chcemy mieć taki w pokoju.
No, dziewczynkom się bardzo podoba i zastanawiam się, czy nie mogłabym go też w sypialni wykorzystać. A te schną, słuchajcie, zobaczcie, na podłodze. No i faktycznie powiem Wam, że chyba będziemy się skłaniać faktycznie ku temu kolorowi, który na początek nam się podobał. Dzień drugi naszych zmagań z metamorfozą naszej sypialni, więc my pędzimy teraz na zakupy. Przy okazji pewnie jakieś zwroty w Zarze. Podoba mi się ta kanapa. I powiedzcie, czy w IKEA tylko ja tak mam, że wchodzę po jedną rzecz, a potem macam wszystko i oglądam wszystko. <laughs> No dobra, nie tylko ja, nie? Mm. Słyszysz? Mamy już co prawda łóżko, ale właśnie zobaczyłam ideał. Zobacz, jakie śliczne. Przy następnej metamorfozie zmienimy łóżko.
W ogóle to łóżko to mamy tutaj tak naprawdę, nie wiem, od trzech, czterech, może pięciu tygodni wcześniej. Znajdę zdjęcia i wrzucę Wam tutaj do filmu. Nasza sypialnia to był po prostu materac na podłodze i tak mieliśmy tą sypialnię tutaj przez kilka lat. Teraz dorobiliśmy się łóżka, a postanowiliśmy w końcu tą sypialnię skończyć. I zobaczcie farby, które wcześniej malowaliśmy. To są takie kolorki. Zaraz je rzucę też na ścianę i przykleję, ale żebyście mogli sobie zobaczyć. O, i to jest Secret Garden, a to jest herbarium. I zostajemy przy tym wyborze, który Wam pokazywaliśmy wcześniej, czyli przy Secret Garden. Jeszcze teraz wskoczę, tylko nakleję je na ścianę, żeby można było zobaczyć, jak one wyglądają na ścianie, ale powiem Wam, że patent z malowaniem Bristolu jest naprawdę super. Na takiej pięknej tasiemce, ślicznej. <laughs> Właściwie to powinno to zostać już jako obrazy, nie? Okej. O. No. <laughs> I teraz też z każdej strony, na którą, z której na to patrzę, to Secret Garden jest tym kolorem, który bardziej mi się podoba, więc nim będziemy malować. Skończyliśmy. Udało się. Powiem Wam, że na początek obawialiśmy się trochę tego koloru, zastanawialiśmy się, jak to będzie i jaki kolor naprawdę wyjdzie na ścianie, ale to był strzał w dziesiątkę, cudownie nam się z tym kolorem Żyje. Właściwie to minęło już praktycznie ponad miesiąc, odkąd skończyliśmy pomalowanie tej ściany i metamorfozę sypialni, ale chcieliśmy właśnie z tym dograniem końcówki filmu troszkę poczekać, żeby zobaczyć, jak w tym kolorze się odnajdziemy. I powiem Wam, że jest cudowny. Do tego stopnia, że zmienił w ogóle nasze postrzeganie, jeśli chodzi o kolor ścian w mieszkaniu. I chyba mogę powiedzieć, że jesteśmy gotowi na następne metamorfozy. Dajcie koniecznie znać w komentarzu pod filmem, jak Wam się podoba, które elementy najbardziej Was zaskoczyły, bo na blogu na przykład bardzo często dziewczyny pisały, że połączenie zieleni z różem bardzo y, takie zaskakujące, ale też bardzo fajne, więc bardzo czekam na Wasze komentarze. I znajdziecie też oczywiście link do wpisu, w którym opisujemy cały efekt metamorfozy zdjęcie po zdjęciu. Dzięki, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.